Ciacho.
Ostatnie zostało. Co?
Ty wszystko w tym samym fryzoliła?
Zjadła wszystko.
4 zjadłam.
Karolka zjadła moją część.
No, bo ja jedną zjadłam.
No tak.
Akurat nie jedną zjadłaś, zjadłaś dwie, przynajmniej ja dwa widziałem, że zjadłaś.
No tak. Jedną zjadłam. Jedną zjadłam. Nie, nie ten. Zawsze jesteśmy.
Hej wszystkim, dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Pozza di Fassa. Jesteśmy już w naszym mieszkaniu. Proszę pokazać, tak wygląda nasza kuchnia. Jest fajnie urządzona, taka dosyć przestronna, wszystko ma co potrzeba. Idziemy dalej. Tu są jakieś takie zabytkowe drzwi, które tak naprawdę nie spełniają żadnej funkcji. O tak, widoczek fajny.
A to nie jest szafa?
Szafa? A, może szafa.
No oczywiście, to jest piękna szafa historyczna.
Tak, to jest szafa. Idziemy dalej. Stół do jedzenia wspólnych śniadań i obiadów.
Jadalnia.
Telewizor.
Jadalnia.
Jadalnia, tak. No, fajnie to wygląda przytulnie bardzo, przytulnie.
Jadalnia i salon.
Dobrze, idziemy dalej. W sumie nie ma tutaj więcej opowiadać. To jest pokój rodziców. Bardzo fajny, bardzo duży. Duże łóżko to jest, mamy dodatkowe, bo to jest 5-osobowy apartament. Tak nam się powodzi, widzicie? Tak nam się powodzi, możemy sobie wybierać łóżka. To jest pokój imprezowy. Tu się dzieje wszystko. Tu mieszkam ja z Werą, operatorem, kameraman. Idziemy dalej, obrzydliwe to jest jedyne, co nie wyszło tutaj. Ale tak to wszystko jest. O, jest kameraman. Dobrze.
Halo, jak tam jest? Jak się podoba? O, fajnie.
Fajnie, fajnie.
Karola, jak jest? Super! Super. Mama, jak jest? Ekstra.
Zrobię ci panu zdjęcie jeszcze.
Ale żebyście ładnie jeździli, nie? Tylko po prostu bez O, Karola, Karola! Pięknie! Super! Super, super! Super. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze.
Chodźcie do kanapy tam, tak?
Dobrze. Jak tam, powiedz, jak jest?
Jest spoko.
No.
Ładna pogoda, ale strasznie zimno.
Tak.
Nie widać, jak jest zimno, ale jest bardzo zimno, przynajmniej mi.
Okej.
Ale ogólnie przyjemnie się jeździ, przyjemnie.
Dobrze. Tutaj śmigają rodzice, tato, mama i Karola. Karole bolą trochę nóżki, ale jest bardzo dzielna. Pokaż, jak jesteś dzielna. <laughs> O. Ładnie tu jest. To ustawia swój sprzęt dronowy.
Ale wcześniej, Madzia, nie było tej jazdy. A nie, bo my nie jechaliśmy tą stroną.
Nie?
Vada signora. Signorita.
Tak.
Nie, nie, to wracałem już całkowicie, wiecie, bo to u nas 13, znaczy jakie warunki, ale może być też słabo, nie?
No tak.
No. No dobra, to...
Tam Dobra, to idziemy na pomarańczową teraz.
Tak.
Co robisz?
Nagrywam. O, rozgrzewka, bardzo dobrze. Rozgrzewka. <laughs> Super. Karola, pokaż, jak jest super.
Jest super!
Jest super. To żebyś się tak pojawiała, nie? <laughs> Zarobiście to wygląda.
Yeah! Yeah!
Yeah!
Dobra, go. Przyjedź koło mnie.
Hello, hello. Hello, hello.
Fajna ta trasa w lesie, nie?
Tak. Fajna. Taka relacja z sytuacji. Karola, jak się czujesz z tym, że utknęliśmy w jakimś lupie?
Czekaj, bo do mnie dzwoni ktoś.
W jakiejś pętli? Ktoś do ciebie dzwoni. Jak się to z tym czuje? Że utknęliśmy. Co zamierzamy zrobić? Jaki jest plan?
Obawiam się, że nasza mama miała rację, że jest to nam niezbędna. No ale spróbujemy za którymś razem.
Spróbujemy, tak.
Znaczy Karola nie daje nam więcej szans już, nie? Musimy teraz trafić 1 na 1.
Tak, już nie mamy szans.
Jednak nikt nie dzwonił. I co? No mam czekoladę, więc już jest dobrze.
Więc już jest dobrze. To najważniejsze.
Nasza wokalistka wieczoru, dzisiejszego dnia znaczy się.
Całego wyjazdu.
Całego wyjazdu.
A, dlaczego tak stoimy tutaj?
Jak Karla pierwsze wrażenia?
Średnio, słabo, w ogóle mi się nie podoba. Nie, bo bardzo mi się nie podoba.
Paletkę chciałem spróbować, ale nie.
Woohoo! Yeah!
Tato i jego zabawy.
Porwałam spodnie. To akurat z tym upadkiem. Bez sensu.
Do widzenia. Sayonara. Do widzenia.